Cześć, dzień dobry, witam ponownie. Tym razem będzie taki krótszy odcinek o parce Bundeswehry we Flecktarnie, którą zafarbowałem na czarno. Do farbowania parki ponownie użyłem, to znaczy jest to druga parka, którą farbuję i ponownie użyłem czarnego barwnika Simplicol. Na całą parkę zużyłem jedną farbę. No i tym razem to farbowanie jest takie troszkę mniej intensywne i na parce widać takie lekkie prześwity kamuflażu, w szczególności te brązowe plamki są troszkę bardziej widoczne, aczkolwiek tak z daleka no parka jest, można powiedzieć, w takim kolorze, przypomina taki vintage black, no aczkolwiek tak jak mówię, z bliska, mam nadzieję, że będzie to widać. Widać takie lekkie prześwity tego kamuflażu od spodu, w szczególności właśnie te rudo-brązowe plamki. No ale tak już musi zostać. Myślę, że efekt jest dosyć satysfakcjonujący i myślę, że te lekkie prześwity również mają swój urok. W przypadku tej parki, inaczej niż w przypadku poprzedniej, użyto tutaj takich jaśniejszych nitek poliestrowych. To znaczy w poprzedniej parce również były nitki poliestrowe, aczkolwiek były one troszkę ciemniejsze. Myślę, że po prostu wynika to z tego, że no jest to troszkę inny sort, może troszkę inny producent. No ale myślę, że te takie jasne nitki mają swój urok, gdyż podkreślają krój tej parki. Tutaj na kieszeniach widzimy, na pasie te nici są jaśniejsze. No myślę, że jest to dosyć ciekawy efekt. W parce tej poczyniłem modyfikacje. No, we wszystkich takich sortach, w bluzach czy to kurtkach Bundeswehry zawsze wypruwam te niemieckie flagi z ramion. No gdyż nie chcę chodzić z niemieckimi flagami na terytorium Rzeczpospolitej. Kolejną rzeczą, którą wyprułem, był tutaj ten panel velcro nad lewą kieszenią. No, uznałem, że jest on mi niepotrzebny.
Tradycyjnie wszystkie sznurki oryginalne, które tu były, wymieniłem na grube gumosznurki. Gumosznurki są dobrej jakości. Jest to gumosznurek ukraińskiej marki M-Tac, bardzo fajny. Widać, że jest po prostu solidny, dosyć sztywny. Natomiast zostawiłem wszystkie stare tutaj ściągacze, no gdyż te ściągacze są dobrej jakości. Wymieniłem sznurek zarówno w kapturze, w pasie, jak i na dole na gumosznurek. To znaczy powiem Wam, o co chodzi. Przy wymianie tego sznurka trzeba poczynić jeden zabieg i należy to zrobić z dużą starannością i delikatnie. Pierwotnie sznurki zarówno na kapturze, w pasie, jak i na dole są przeszyte w środku, w połowie, na środku na plecach bardzo mocnym szwem w tym miejscu i należy te szwy delikatnie wypruć przy użyciu igiełki, no i jakichś bardzo malutkich nożyczek. Naprawdę trzeba to zrobić delikatnie, żeby nie uszkodzić tej tkaniny. I po wypruciu tych szwów wyciągamy sznurek i już możemy normalnie wstawić nasze gumosznurki. No tutaj na plecach może na większej powierzchni będzie widać ten efekt sfarbowania z tym lekkim prześwitem. Poprzednia parka zafarbowała się troszkę intensywniej i nie wiem dlaczego ta zafarbowała się mniej intensywnie. To znaczy w składzie też posiada 80% bawełny, 20% poliestru. No aczkolwiek jest to inny producent, inny sort. No i nie mogę orzec, dlaczego tak się stało, że po prostu tutaj mam takie lekkie prześwity tego kamuflażu. No ale myślę, że jest to dosyć taki ciekawy, ciekawy efekt. Właśnie tak jak powiedziałem, taki vintage. O czym jeszcze chciałem powiedzieć? No poczyniłem jeszcze dwie inne drobne modyfikacje. Mianowicie tutaj na rękawie znajduje się kieszonka. No ktoś mi mówił, że jest to kieszonka o przeznaczeniu na kompas. To znaczy tutaj się znajduje taka dziurka, obszyta jakby dziurka na guzik. I tutaj przy tej dziurce zamontowałem kawałek parakordu. Gdyby trzeba było coś podczepić, no na przykład można klucze na karabinku pod to podczepić. Tutaj ten sznurek jest chowany do środka kieszeni. Myślę, że jest to takie dosyć praktyczne rozwiązanie.
Kolejną modyfikację, którą poczyniłem, to był pewien dodatek do środkowej kieszeni. Tutaj znajduje się środkowa kieszeń przy sercu po lewej stronie. I tutaj się znajduje na tej kieszeni taki pionowy szew. Nie wiem, jakie jest jego przeznaczenie, ale podejrzewam, że również chodzi o to, żeby zaczepić tu jakiś sznurek. On jest tutaj przyszyty tylko na górnej krawędzi. On jest taki, powiedzmy, około 2 cm, może 1,5, nie mierzyłem dokładnie, ale zaczepiłem tutaj wokół tego szwu kółeczko do kluczy. Takie zwykłe płaskie kółeczko, dzięki czemu również mogę do niego przypiąć no na przykład klucze na karabinku, czy jakąś inną rzecz, jakiś retraktor, wszystko, co się nosi na karabinku, na sznurku, żeby nie wypadło z kieszeni, żeby się nie zgubiło. Można do tego kółeczka przypiąć. No oczywiście zamiast kółeczka również można tutaj zawiązać jakiś parakord, czy też gumosznurek. Także pamiętajcie, że tutaj w tej wewnętrznej kieszeni można poczynić taką drobną modyfikację, która zwiększa praktyczność. Do tej parki dokupiłem jeszcze zimową podpinkę. No, zimową podpinkę będę recenzował osobno, kiedy już jej trochę poużywam, bo na razie jest troszkę za ciepło na dworze. Jeszcze tej podpinki nie używałem, ale kiedy ją stestuję przy niższych temperaturach, to z pewnością Wam ją zrecenzuję. Parkę kupiłem w stanie magazynowym nowym, w sklepie Army World. Naprawdę była w stanie idealnym. No, trochę przeleżała w tych magazynach jakieś ponad 20 lat. No to są, wiadomo, nadwyżki produkcyjne, magazynowe, które Bundeswehra wyprzedaje za grosze. No, w stanie magazynowym nowym nówkę kupiłem i po prostu wystarczyło ją tylko przeprać, żeby pozbyć się tego zapachu magazynowego. No, po farbowaniu na czarno właśnie otrzymałem taki efekt vintage z minimalnymi prześwitami kamuflażu i z widocznymi nitkami. To by było chyba na tyle. No, oczywiście parka jest wygodna, nie będę Wam opisywał wszystkiego w szczegółach. Mamy tutaj dwie kieszenie na dole ze skośnymi zamkami, w których bardzo dobrze trzyma się ręce. Mamy dwie kieszenie na klatce piersiowej.
Jedną kieszeń od spodu, jedną na ramieniu. Mamy pagony, kaptur ze ściągaczem. Wymiana sznurków na gumosznurek. To znaczy nie jest ona konieczna, aczkolwiek no, gumosznurek znacznie podnosi komfort użytkowania, znacznie podnosi wygodę. Wiadomo, że gumosznurek jest troszkę elastyczny, natomiast zwykły sznurek jest ściągnięty na sztywno, także przy wykonywaniu jakichś takich bardziej karkołomnych ruchów ta parka po prostu jest wygodniejsza. <coughs> To było na tyle. Chciałem Was wszystkich serdecznie pozdrowić i dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie ochotę, zostawcie lajka, subskrypcję albo komentarz. Trzymajcie się. Cześć.